Patka, jaki mamy pomysł na otwarcie? Nie, żart z parasolem nie jest już śmieszny. Śmianie się z Cyberpunka też tak nie bardzo. Nie no, nie będę naczytywał początku ze Star Warsów. Serio? Nie mamy niczego lepszego? Uff. Dobra, coś wymyślę. Przyjemny, delikatny, elektryczny impuls automatycznego budzika wysłany przez stojący przy łóżku programator nastroju obudził Ricka Deckarda. Tak zaczyna się powieść Philipa K. Dicka, będąca jednym z kamieni milowych powstania cyberpunku. Chodzi o Czy androidy marzą o elektrycznych owcach, na podstawie której Ridley Scott stworzył legendarnego już łowcę androidów. Uhuhu, nazwy własnej książka w ręku, muszę być taki oczytany. Cóż, nie jestem, ale jakoś musiałem zacząć. Akurat w ten sposób, bo gra, nad którą się dzisiaj pochylę, wygląda jak żywcem wyjęta ze świata, gdzie poznaliśmy Ricka Deckarda. Pytanie tylko, czy samo oddanie klimatu rządzonej przez korporację przyszłości wystarczy, żeby stworzyć dobry tytuł. Zaraz się przekonacie. Przed wami The Ascent. Boże mój, jakie to jest świetne. Twórcy reklamują go jako cyberpunkowy R P G z mechaniką twin stick shootera i dokładnie tym jest. Gra wrzuca nas na Veles, planetę rządzoną przez tytułową korporację Ascent. Jesteśmy jednym z wielu jej dłużników, co w praktyce sprowadza się do niewolniczego tyrania ze świadomością, że nigdy nie uda nam się wykupić wolności. Naszą rolą jest połapać się w momencie, w którym wszechpotężna korpo z dnia na dzień bankrutuje. Tytuł można ogrywać zarówno solo, jak i w kopie. Ja wybrałem tę pierwszą opcję, bo nie mam przyjaciół. Powiem wam, że jak na izometryczną strzelankę, w której fabuła mogłaby być tylko dodatkiem, The Ascent naprawdę przykłada wagę do historii. Miasto wygląda jak żywcem wyjęte z łowcy androidów, postaci są wyraziście napisane, przyświecająca nam intryga sprawia, że chcemy dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi, a całość jest wyjątkowo spójna. Nawet questy poboczne są odczuwalnym elementem tego świata, a nie wklejoną na siłę aktywnością. Przykładowo, przeglądając datapady użytkowników siłowni, dowiadujemy się, że część z nich jest zirytowana ślamazarnymi efektami ćwiczeń. Chwilę później jej kierownik, niezwykle zawiedziony brakiem determinacji swoich podopiecznych, prosi cię o dostarczenie sterydów. Jego jedynym usprawiedliwieniem jest hasło „nasz klient, nasz pan”. Ale rozumiecie, o co mi chodzi. To nie był tylko dialog wyrzucający nas do zadania, ale świat przedstawiony poinformował nas o problemie. Podobnie lokal, którego właściciel ogłasza bankructwo, w kolejnym rozdziale jest już zamknięty, tylko po to, by później zadziało się z nim coś jeszcze innego. To bardzo krótkie i proste zabiegi, ale widać, że twórcy dbają o nasze poczucie autentyczności świata, co umyka niektórym dzisiejszym twórcom gier triple A. Nie wspominając już o tym, że większość decyzji jest moralnie wątpliwa z perspektywy gracza, ale mamy z tyłu głowy, że w świecie The Ascent są one na porządku dziennym.
Oczywiście nie nastawiajcie się na fabułę pokroju Wiedźmina, ale jak na grę tak małego studia, historia robi wrażenie, a świat jest naprawdę brutalny. No i skoro już o siłowni mowa, dowodem na to, że ta przyszłość odnosi się do naszej rzeczywistości, jest lokal z turecką mieszanką studencką. Nie można do niego wejść, ale hej! Skoro przyszłość nie odbierze nam kepsów, to chyba nie będzie tak źle. Zwłaszcza że graficznie prezentuje się ona świetnie. Jakbyście mieli problemy z płynnością, pamiętajcie, żeby wyłączyć ray tracing. W moim przypadku był odpalony domyślnie, a ja nie mogłem się nadziwić, skąd te piętnaście F P S-ów. Ale pora na mechanikę, bo to główny element tytułu. Mamy do czynienia ze strzelanką prowadzoną z rzutu izometrycznego. W domyśle powinniśmy biegać po mapie, siejąc spustoszenie i unikając wrogich pocisków, i faktycznie tak jest, ale twórcy połasili się na wprowadzenie systemu osłon. Wiem, że brzmi to jak dziwna mieszanka, ale uwierzcie mi, smakuje wybornie. Możemy tutaj strzelać normalnie, nad głową lub kucając za osłoną. W praktyce musimy nie tylko troszczyć się o zasypywanie wrogów ołowiem, ale też o utrzymywanie dobrej pozycji i chowanie się kiedy trzeba. Poziom trudności jest bardzo dobrze wyważony, więc jeśli nie nauczycie się korzystać z taktycznego kucnięcia, prędzej czy później gra nie pozwoli wam przejść dalej. I tutaj mała rada. Róbcie tyle questów pobocznych, ile tylko możecie. O ile przez większość czasu The Ascent jest umiarkowanym wyzwaniem, o tyle pod koniec ta gra będzie się nad wami znęcać. Serio. W finalnych sekwencjach każdy punkt obrażeń będzie na wagę złota, nie wspominając o waszym H P. Dlatego już na początku zaplanujcie build postaci i nie żałujcie ulepszeń do ulubionej broni. Zwłaszcza że tych macie spory wybór. Pistolety, karabiny, strzelby i tak zwane przegięte, czyli warianty rakietnic czy minigunów. Każdą z nich możecie, a wręcz musicie ulepszać. Do tego dochodzą dodatkowe wzmocnienia pasywnej skille, takie jak przywołanie mecha, lifesteal, laser, samonaprowadzające pociski czy leczenie. To ostatnie jest wyjątkowo ciekawe, bo nie przywraca wam punktów życia od tak, tylko cofa je do stanu sprzed dziesięciu sekund. W skrócie, odpalacie umiejętność, wpadacie w wir walki, tracąc połowę życia, ale skill przywraca je do początkowego stanu. Oswojenie się z tym chwilę zajmuje, ale takich niekonwencjonalnych umiejętności jest tu znacznie więcej. Czy to tytuł idealny? Niestety nie. Zdarzają mu się błędy techniczne, jak zbagowanie się postaci w ścianie po uniku, zniknięcie skinów przy wczytaniu save'a, czy próba zmiany hełmu zakończona tym. Nie wspominając o problemach z polskim tłumaczeniem. Niektóre questy wyświetlają się po angielsku, a mapa jest nieprzetłumaczona. Niby głupota, ale często rzucała mi się w oczy. Nie są to jednak problemy, które odebrałyby radochę z rozgrywki. The Ascent to kawał świetnej cyberpunkowej strzelanki, która ma na siebie pomysł i od początku do końca się go trzyma. Klimat jest gęsty, trudniejsze walki wbijają we flow, a wszystko to jest okraszone idealną muzyką. To nie są kawałki do posłuchania osobno, ale w trakcie strzelanin na Veles nie jestem w stanie wyobrazić sobie lepszych. Jeśli macie Game Passa lub wpadnie wam kiedyś na promocji, bierzcie bez wahania. To jedna z tych gier, którą mogę polecić dosłownie każdemu. Um, oczywiście każdemu, kto ma ukończone osiemnaście lat.
Na sam koniec. Miałem nie żartować z pewnej dużej gry utrzymanej w podobnej stylistyce, ale Ascent zrobił coś, czego tamtej się nie udało. Tutaj szybka podróż komunikacją nie przerzuca nas magicznie z miejsca na miejsce, a faktycznie jedziemy metrem. W środku. Koniec szydery. Dziękuję za uwagę, Kacper Pusztuk, Polsat Games.